Cześć wszystkim. Zapraszam na kolejne rozpakowanie srebra. Tym razem jest to niewielka paczuszka, bo tylko 2 uncji. Sreberka zza wschodniej granicy, czyli ukraiński Archanioł Michał, jedna hrywna oraz rosyjski Święty Jerzy, 3 ruble. Zobaczmy, co kryje pakunek. To będzie raczej taki krótki filmik. No ale chodzi o wzbogacenie kolekcji. Całość ładnie zapakowana, zabezpieczona tak, żeby się nic nie uszkodziło na czas transportu. Bo z tą naszą pocztą bywa różnie. Rachuneczek. O. Niestety kapselka nie mam, ale Archanioł Michał prezentuje się bardzo ładnie. Jest to rocznik 2017. Jedna uncja oraz taki równie ciekawy Święty Jerzy z Rosji. Też prosta grafika. Dużo w sumie pustego tła. No i jest to rocznik 2015. Rant ząbkowany. Tutaj też żadnych milk spotów nie widzę, ani uszkodzeń mechanicznych. Wszystko jak w najlepszym porządku. Zarysowań czy tego podobnych rzeczy także nie ma. Będzie trzeba sobie jeszcze tylko sprawić kapselki. I co? Kolejne 2 uncje srebra wpadły do staku. Dzięki za oglądanie filmu. Na razie i cześć.